Dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich Państwa zgromadzonych, chciałam powiedzieć przed telewizorami, ale przed monitorami komputerów, być może przed telefonami. Dziś kolejny dzień naszego festiwalu, piątej edycji Festiwalu Scenografii i Kostiumów Scena w Budowie. 2 dni temu otworzyliśmy wyjątkową wystawę o ekskluzywnej odzieży roboczej, czyli kreacjach z czerwonego dywanu. Dziś otwieramy kolejną ekspozycję, zupełnie inną, zupełnie od tej, którą już mogą Państwo u nas zobaczyć. Ale zanim przejdziemy do tej ekspozycji, zapraszam gospodarza naszego miejsca, pana Mariusza Drzewińskiego, który jest zastępcą dyrektora Centrum Spotkania Kultur w Lublinie.
Dzień dobry Państwu, bardzo miło jest Państwa gościć, a szczególnie profesora Bohdana Cieślaka, który przyjechał do nas aż z Poznania, jest tam wykładowcą na Uniwersytecie Artystycznym w Poznaniu. Kończył też swoją tą macierzystą uczelnię właśnie też tam. Co chciałbym powiedzieć, odnieść się do wystawy, bo to nie jest wystawa, która pokazuje kulisy powstawania scenografii. Ja uważam ze swojej strony po obejrzeniu wcześniejszym tej wystawy, że te szkice, rysunki, makiety są autonomicznymi dziełami sztuki i pokazywane w innej galerii bez kontekstu teatru byłyby samodzielnymi bytami artystycznymi. Dlatego bardzo się cieszę z tej wystawy i bardzo gratuluję profesorowi i dziękuję, że zechciał przyjąć nasze zaproszenie. Myślę, że ta wystawa też jest o tyle ciekawa, że właśnie tak, z jednej strony pokazuje nam rysunki, dzieła, dla mnie, jako dzieła sztuki. Profesor bardzo klasycznie jakby podchodzi do tego, nie używa raczej tych programów komputerowych. Mnie jest bliższe takie tworzenie szkiców, bo one wtedy mają jakiś taki wymiar bardziej ludzki. Ja tam czuję pewne emocje, tam jest dużo wyobraźni, przestrzeni, ekspresji, użycia odpowiednich narzędzi. Profesor cały czas eksperymentuje na różnych podobraziach, wykorzystuje różne media. Także dlatego ja jestem pod wielkim wrażeniem i myślę, że każdy, kto tutaj przyjdzie i zobaczy tę wystawę, na pewno będzie zadowolony. Dlatego jeszcze raz dziękuję i gratuluję, że profesor przyjął nasze zaproszenie i wszystkich zapraszam na wystawę. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, tegoroczna jubileuszowa edycja jest zupełnie inna od tych dotychczasowych. Tym razem odbywa się ona w maju i tak już będzie co roku. Mówiła o tym ostatnio pani dyrektor Katarzyna Sienkiewicz, więc zmieniamy zupełnie formułę. Od teraz co roku w maju będą Państwo mogli uczestniczyć w Festiwalu Scenografii i Kostiumów Scena w Budowie.
Tam patrz. Ach, racja.
A teraz o kilka słów proszę bardzo serdecznie pana profesora Leszka Mądzika, który jest dyrektorem artystycznym festiwalu.
Dzień dobry Państwu. Rzeczywiście przyznam się, że po obejrzeniu tych prac stwierdziłem, że reżyserowi można jeszcze wzbogacić swoją wyobraźnię. Myślę, że się oni zetknęli, twórcy tych spektakli, i jakby docenili intuicyjnie, że podążył on też drogą, którą wymarzyli sobie twórcy spektaklu. A drugi dla mnie taki ważny zapis, bo bardzo się cieszę z tej wystawy, naprawdę to jest czasami coś, co dla mnie wydaje mi się jeszcze silniejsze niż zapis filmowy. Jest to jakby utrwalenie kadru, chwili, momentu, który może pozostać. Spektakle jak motyl nie żyją wiecznie, a te fotografie mogą nam tutaj jakby przybliżyć i do nich możemy wracać. Wiem, co to znaczy, bo doświadczam takich odczuć przy swojej pracy, ale tutaj naprawdę rad jestem, że Państwo zapoznają się z jakąś impresją. To więcej jak impresja, to jest coś dojrzałego, wspaniałego. No i po prostu gratuluję twórcy, a widzom tej szansy, żeby mogli obejrzeć tę wystawę. Dziękuję bardzo.
Scenografia i co dalej? Takie pytanie zadał sobie autor naszej dzisiejszej wystawy, pan Bohdan Cieślak z Uniwersytetu Artystycznego imienia Magdaleny Abakanowicz w Poznaniu. Więc drogi panie profesorze, scenografia i co dalej?
Właśnie i co dalej? Bardzo chciałem Państwa powitać na tej wystawie. Jestem zaszczycony uczestnictwem w tak wspaniałym festiwalu, w tak wspaniałym obiekcie. Zaproszony przez pana profesora, dyrektora artystycznego tego festiwalu, profesora Leszka Mądzika. Bardzo chciałbym podziękować za zorganizowanie tej wystawy, logistykę pani Małgorzacie Płoskoń, wszystkim osobom, które, pani Magdzie oczywiście również, wszystkim osobom, które Magdzie Parzyszek, przepraszam, tak jestem zestresowany, <laughs> że oczywiste rzeczy mi wypadają z głowy, ale i wszystkim pozostałym osobom, które brały udział w tym przedsięwzięciu, bo zorganizowanie takiej wystawy jest zawsze jakimś jednak zbiorowym wysiłkiem i współpracowało mi się tutaj z osobami wymienionymi znakomicie. Jestem pod wielkim, w ogóle jestem pierwszy raz w Lublinie, miastem jestem zaczarowany, byłem wczoraj na spacerze, skutecznie zapomniałem nawet o swojej wystawie, bo doznałem wstrząsu estetycznego, fantastyczne, fantastyczne miejsce. Cieszę się, że jeszcze tutaj powrócę, bo będą warsztaty odbywać się za jakiś czas z moim udziałem. No jeśli chodzi o to pytanie scenografia i co dalej, no Pokazany jest materiał na wystawie, który jest już zapisem przeszłości. Te rysunki, szkice, które są pokazane, to dla mnie to jest coś w rodzaju takiego, no, jakby dziennika pokładowego scenografa. Ja nawet jak sobie teraz tak przeszedłem się po wystawie kilka godzin temu, to zaczęły mi się przypominać pewne sytuacje z rozmów, na przykład ze świętej pamięci Leszkiem Raczakiem, który niestety zmarł w zeszłym roku, z którym się fantastycznie pracowało, jakoś tak się nawzajem inspirowaliśmy. I on bardzo był wrażliwy na obraz, na rysunek, na obraz. W związku z tym komunikacja była bardzo ciekawa. No i tak się poszukiwało różnych wątków, tropów, wariantów usilnie, żeby znaleźć tą ideę tej przestrzeni, która w jakiś sposób ustawi parametry spektaklowe. No, przynajmniej w moim przypadku łezka mi się wokół zakręciła, bo tych rysunków już dosyć dawno nie widziałem. One są tam z zbiorów muzealnych w tej chwili też wyciągnięte. Ale też jest część prac, to są prace z wyobraźni, które są robione dosyć niedawno temu i tak na świeżo. Chyba w tą stronę się potoczy moja dalsza działalność, tak sądzę, bo nie wiem, czy w teatrze jeszcze coś się uda zrobić. No ale już nie będę tu się rozgadywał. Mam nadzieję, że ta wystawa Państwa jakoś zainteresuje, że pewne rzeczy Państwa tutaj jakoś zafrapują. No i jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Fenomenalne miejsce, fenomenalny czas. Co tu więcej powiedzieć. Dziękuję.
Tak, brawa. Brawa nielicznych osób, które są tutaj, drodzy Państwo, zgromadzone, ponieważ dzisiejszy wernisaż odbywa się online. Ale tak naprawdę już od jutra będą Państwo mogli odwiedzić tę ekspozycję. Wystawa jest czynna od godziny 12 do 18, od wtorku do niedzieli, więc tak naprawdę praktycznie przez 6 dni w tygodniu mogą Państwo przychodzić tutaj do nas, do Centrum Spotkania Kultur i sprawdzić scenografia i co dalej. A już za chwilę mamy dla Państwa przygotowany krótki materiał z fragmentami tej ekspozycji. Zachęcam również do wejścia na naszą stronę internetową spotkaniakultur.com, na nasze media społecznościowe, Facebook, Instagram. Wszędzie tam znajdziecie informacje o naszych wydarzeniach, a tych wydarzeń przygotowaliśmy dla Was jeszcze bardzo dużo. Szukajcie nas w mieście, zapraszamy na plac teatralny, zobaczcie, co dzieje się na naszej fasadzie. No a co? Teraz ja się z Państwem żegnam, mówię Wam dobranoc i zapraszam Was na kilka kadrów z wystawy pana Bohdana Cieślaka.